To jest takie, myślę, że połączenie tych pięciu mistrzostw świata, na których byłem w, jedno, <laughs> w jeden duży turniej teraz.
Nie widziałem cię nigdy tak eleganckiego. <laughs> Tak eleganckiego gościa nie widziałem, kurczę. Ty idziesz prosto z jakiejś imprezy, rozumiem, tak?
Tak, z, z otwarcia. Dla ciebie taki, wiesz, podarek.
Dziękuję bardzo.
Żebyś, e, możesz otworzyć.
No dziękuję. E, czy rozmiar wziąłeś pod uwagę? Wziąłeś.
Adrian Dusak, multiple world championship medalist from Poland. Adrian Dusak, wielokrotny medalista Mistrzostw Świata z Polski.
Igrzyska Europejskie, największa impreza w historii, najpiękniejsza, także będzie petarda.
Tutaj jakie znaczki.
Tak. Teraz trzeba P K O L promować.
To, to jest takie, myślę, że połączenie tych pięciu mistrzostw świata, na których byłem w, jedno, <laughs> w jeden duży turniej teraz. Są kółeczka, jest zabawa.
Promujemy.
Wczoraj, wczoraj nie wiedziałem, co się dzieje, jak weszliśmy nawet na kolację. Taki harmider, mega dużo ludzi, krzyki i dopiero człowiek zrozumiał, że tutaj jest siedem tysięcy sportowców. Jak, trochę jak piłkarz, co? Czy nie? Góra jak piłkarz? Tak bolowy?
Po złoto, po radość dla Polaków.
Au!
Au.
cztery, trzy, dwa, jeden, lecimy.
Dzień dobry pan.
Dzień dobry.
No,
Małe opóźnienie, ale już, już jestem.
Mamy godzinkę.
Więc tak, tak, tak.
Ale miejsce niesamowite, co? Robi robotę ten rynek.
Tak. Fajnie to wygląda, naprawdę. Oby, ty, oby tylko jutro dobrze poszło.
Spokojnie. A ty jaką masz funkcję na tych igrzyskach?
Najważniejszą.
Na miejscu już, już selekcjoner całego zamieszania.
Fernando Santos, obrigado.
Piękne okoliczności przyrody, co? Rynek w Krakowie.
No tak, to, to miejsce jest niesamowite. Po pierwsze rynek krakowski jest cudowny, a jeszcze grać na nim w teqballa to już w ogóle bajka.
Jak jest?
Dobrze, ale wieje trochę.
Gdzie wieje?
Nie no, ogarniemy.
Gdzie ci wieje? Jak się gra?
Fajnie, ale mocny wiatr.
Co?
Troszkę zwiewa piłkę.
Tak.
Tak było.
Deszczyk spadł i już nie gramy, tak?
Nie no, patrz jak tutaj slajdy takie. Wystarczy, wy, e, wystarczy kropla. Witch, H O dwa.
Jak Marek się gra? Powiedz mi coś, dobrze?
Dobrze, no tylko zaczęło padać.
Nie ślisko, nie? Nie ślisko wcale.
Przerwaliśmy w odpowiednim momencie.
Tak, taki wysycha szybko, czyli jednak ten wiaterek...
Dobra, bijemy rekord. Tu jest start od tej linii. Zobaczymy, jak daleko polecimy.
Dwie, dwie rolki z kawałkiem na razie.
Podstawię Szaranowicza w tle.
Dobra, jest rekord.
Dobrze idziesz. Twojej roli, twojej roli.
Jutro? No jutro żona moja gra i zrobi co, co będzie mogła jutro, żeby zajść jak najdalej. A ja będę pomagał, ile będę mógł.